Szybciej, Endra! No chodź, chodź, chodź! Chodź, o, wybacz! O? Endra? Endra! Endra!
Petz Klub! Petz Klub! Petz Klub!
Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub! Petz Klub! Jestem Tim!
Oskar!
A ja Nina. Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies. Petz Klub, Petz Klub. Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa. Petz Klub, Petz Klub. Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub. Łapać złodzieja.
To pies, który zginął, Doberman. Rasa stworzona w dziewiętnastym wieku przez Fryderyka Dobermana, niemieckiego poborcę podatkowego, który przewoził dużo pieniędzy. Aby się chronić, skrzyżował rasy i stworzył najlepszego psa obronnego.
Nazywa się je czasem psami policyjnymi. Wszystko potrafią. Przeszukiwać gruzy, a nawet trzymać wartę.
Ej, Nina, znasz panią Dobermana, który zginął?
Tak, to moja koleżanka Maja, sportsmenka.
Biegłyśmy razem od ronda aż do domu. Kiedy się zatrzymałam, Endry nie było przy mnie.
Nie przejmuj się, przepytamy przechodniów.
Chodźcie, pokażę wam, gdzie to było. Szybko!
O nie, sportsmenka.
Nie, nie widziałem. Mm-mm.
Mm-mm. Mm-mm.
Niestety nie.
Dziękujemy.
To było tutaj na sto procent. Chodźcie, zobaczymy dalej.
Zaczekajcie, nie musimy tego robić biegając.
Jesteś z Petz Klubu i szukasz psa tej dziewczyny, która ciągle biega.
Byłeś tu dziś rano i widziałeś, co się stało z jej Dobermanem?
Ja nie, ale może mój helikopter widział.
O, ale odjazd!
<laughs>
Mini kamera na pokładzie. Jeśli mamy szczęście, kamera sfilmowała zniknięcie Endry.
Hmm, winny na pewno tu jest. Endra nie porzuciłaby pani. Ktoś musiał ją ukraść. Dobermany to bardzo wierne psy. Oglądamy. Tu, w tym momencie ucieka. Dobra, drukujemy to.
Jedna z tych osób zabrała Endrę, ale skąd mamy wiedzieć, która? Z takim kątem filmowania nie widać, dokąd pobiegła, ani z kim.
Dobra, czyli działamy poprzez eliminację. Na przykład ta pani ma zakupy i dziecko. Brak jej wolnej ręki, żeby złapać psa.
To są moi koledzy, Antoni i Alex. Nie zrobiliby krzywdy Endrze.
A tych dwoje turystów? Po co im pies? Więc zostaje tylko jeden podejrzany. Ten! Spróbujemy zobaczyć jego twarz.
To jest pan Bartłomiej, sąsiad.
To tu mieszka pan Bartłomiej. Dzwonię.
Czekaj! Dzwonienie jest bez sensu. Jeśli to naprawdę on zabrał Endrę, to na pewno nas nie wpuści.
Tym bardziej, że ciągle się skarżył, że Endra ujada. Jeśli ją porwał, by ją uciszyć, trzeba przeskoczyć płot i znaleźć dowody.
Świetny pomysł!
O,
Hmm.
Tak!
ale zaczekajcie! Naprawdę macie ochotę się wspinać? <laughs> Patrzcie tam! Są ślady psich łap. Czy to Endra?
Według Petspedii odpowiadają śladom Dobermana. Endra tu była!
Morus coś tam znalazł! I co tam masz? E? Kość? Zaczekajcie. A co to ma być?
Ej, czy to nie jest środek usypiający? Inspektor Gronostaj stosuje go w jednym odcinku. Może ten sąsiad użył tego, by uśpić Endrę. Wyobraźcie sobie. Endra odłącza się od pani. Wchodzi do ogrodu, przyciąga ją ta kość, aż tu nagle, kiedy się zbliża do niej, psik.
To okropne! Endra?
Pewnie ją zamknął. Musimy ją uwolnić! To zadanie dla Saraka! Ja, ha! Hmm. Ha!
Co robimy?
Dzwońcie do drzwi, a gdy otworzy, bam! Zaskakuje go! Dobra? Ja! A?
O, wybacz moim maluchom, dziś są trochę podekscytowane. Na pewno nic sobie nie złamałeś?
Ale myśleliśmy, że pan nie lubi psów.
Ja? O nie, nieprawda, uwielbiam je, prawda, moje kochanie? <laughs>
A więc dlaczego znalazłam odciski łap mojej suki w pana ogrodzie i dlaczego bez przerwy pan jej wygraża?
Jak to? Twoja sunia zniknęła? O, moja biedna mała. Wiesz, krzyczałem, bo moje maleństwa boją się jej szczekania, są takie wrażliwe.
Hmm.
Pan Bartłomiej nie może być winny. Za bardzo kocha swoje pieski, by skrzywdzić inne zwierzę.
A więc to już koniec? Nie mamy więcej pomysłów na znalezienie Endry?
Hmm?
Na pewno umknął nam jakiś szczegół.
Ach, nie da się zobaczyć, co zauważyła Endra. Trzeba mieć zdjęcia pod innym kątem, by wiedzieć, dokąd pobiegła.
Puść trochę dalej.
Stop! Stop! Może się uda! Spójrz na tego turystę. Robi zdjęcie dziewczynie w kierunku, w którym pobiegła Endra. Może ma w aparacie zdjęcia, które się przydadzą.
Ale on nie jest stąd. Nigdy go już nie znajdziemy.
Czekaj, daj obejrzeć jego parasol. Bingo! Znam to logo. To logo hotelu obok mnie.
Perché so compana sestro parapò?
Ja potrzebować fotografię. Gdzie pańska aparata?
Kurcio?
Wasz aparat fotograficzny! Klik, klik!
Ah.
No, przegram wszystkie zdjęcia na tablet i będziemy je mieć.
Kosi wiec.
Jedno momento, proszę. Dankeschön. Ładne zabytkas. Wonderful.
Dobra, gotowe.
Wspaniałosko!
Uśmiech!
Zobaczcie, twoi koledzy rowerzyści. Daj zbliżenie, Nina. Ma w ręku spray, który znaleźliśmy w ogrodzie pana Bartłomieja.
To się zgadza. Antoni ma astmę. To jego spray, ale po co wbiegł do sąsiada ze swoim bratem?
Twoja Endra to wie, bo jak widać biegła za nimi.
Wiemy, że Endra była tutaj, więc jeśli jej ślady tu się kończą, to być może przeskoczyła przez płot.
Jest przejście. Nie ma śladów. Endra nie zostawiła śladów w tym ogrodzie.
Hmm? Co znalazł Morus? Hmm?
Stłuczony krasnoludek?
Mam was! Ja wam dam kraść moje krasnale. Tym razem dzwonię po policję.
Yy, chwila, proszę pana. My tu tylko szukamy psa koleżanki.
Jakiego psa? Nie widziałem tutaj psa, ale rano widziałem dwóch łobuziaków. Uciekli i stłukli krasnala.
A teraz rozumiem, dlaczego zostawili rowery przed ogrodem.
Tak czy inaczej, to oni ostatni widzieli Endrę. Hmm.
A więc jest związek między zniknięciem Endry i próbą kradzieży krasnoludka. Ale jaki?
O to trzeba będzie spytać Antoniego i Aleksa.
Problem w tym, że jeśli mają coś na sumieniu, to nie będą chcieli gadać. Poprosimy o pomoc twojego sąsiada.
W imieniu Zaraka aresztuję was! Wiemy wszystko o kradzieży krasnoludka!
Zatrzymać się!
Nie mogę już więcej biegać. Co za dzień.
Ostrzegamy! Zaraz wezwiemy policję!
Ej, o co im chodzi?
Zatrzymać się!
Stać, złodzieje, dręczyciele psów! Zapłacicie mi za to, prawda, moje maleństwa?
Alex, skręcaj w prawo! W prawo!
Petz Klub, poddajcie się, jesteście zatrzymani!
Zwariowaliście czy co? Dlaczego wszyscy nas gonicie?
Moja suka zginęła. Jestem pewna, że ją ukradliście. Jako ostatni widzieliście ją dziś rano.
Endra? Ej, no co ty, nie widzieliśmy jej dzisiaj.
Czyżby? To jak wytłumaczycie te zdjęcia?
Eee, dobra, dobra, nie denerwujcie się, wszystko wam powiemy. No bo... Pana sąsiad to nasz nauczyciel przyrody. Nakrzyczał na nas, bo gadaliśmy, więc chcieliśmy mu świsnąć krasnoludka. Przeszliśmy przez ogród obok, ale sprawy się skomplikowały, kiedy przybiegła twoja suka.
Endra nas przestraszyła. Na ziemi leżały grabie. Nie chcieliśmy, żeby nas ugryzła.
Co tu robicie, chuligani? Niech tylko was dorwę! Zapłacicie mi za to!
Uciekając, zgubiłem inhalator.
Przepraszamy cię, Maja. Nie chcieliśmy jej skrzywdzić, ale twój Doberman nas przestraszył.
No pewnie, wiadomo, że Dobermany to najlepsi stróże na świecie.
Tak, Oskar. I dlatego Endra zareagowała, widząc, jak złodzieje wchodzą do ogrodu.
Ach, macie szczęście, że śpieszę się, żeby ją uwolnić. Inaczej bym wam przyłożyła.
O, o nie, znowu bieganie!
A, nie martwcie się, ja i moje maleństwa wymyślimy coś, żeby stracili ochotę do psot. Wierzcie mi.
Złodzieje zamknęli psa w mojej piwnicy? Naprawdę, chyba z wiekiem robię się coraz bardziej głuchy. Nie słyszałem żadnego szczekania.
Endra! Endra! Moja kochana, co ci się stało? Zraniłaś się w łapę?
Ach, na pewno na razie nie będzie mogła biegać. Ale nie martw się, Maja, nasz weterynarz Robert raz dwa ją wyleczy.
Robert powiedział, że to tylko zwichnięcie i że szybko się zagoi.
To dobrze. Proszę, twoja legitymacja Petz Klubu.
<laughs> Dzięki karze pana Bartłomieja Antoni i Alex długo zapomną o wygłupach. <laughs>
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Start International Polska.